Wielu podatników, szczególnie tych, którzy nie prowadzą jednoosobowych działalności gospodarczych, płaci większe podatki niż tak naprawdę może. Bardzo często wynika to z tego, że nie mają wiedzy na temat ulg podatkowych, które mogą zastosować. I żyją w przekonaniu, że skoro system rozlicza sam ich PIT roczny, to tak naprawdę to jest jedyne, co mogą zrobić. Cześć, witam Was w nowym odcinku LitigaTalk. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ulgach podatkowych, ale zanim przejdziemy do głównego tematu, zachęcam Was do zasubskrybowania oraz polajkowania tego filmiku. Pierwszą ulgą, o której mało kto pamięta, jest ulga na internet. Wbrew takiej powszechnej opinii, ona nadal obowiązuje. Możemy z niej skorzystać przez dwa następujące po sobie lata podatkowe do kwoty 760 zł rocznie. Warunkiem do skorzystania z ulgi są odpowiednie dokumenty, najczęściej faktury albo dowody zapłaty wystawione bezpośrednio na dane podatnika. Możliwe, że uznacie, że kwota nie jest jakaś bardzo wysoka, jednak warto nawet z tak małych ulg skorzystać. Drugą, zazwyczaj niedocenianą ulgą jest ulga rehabilitacyjna. Bardzo wiele osób kojarzy ją jedynie z możliwością odliczenia zakupu sprzętu rehabilitacyjnego albo leków. Jednak jej zakres jest dużo szerszy. Mówimy tutaj chociażby o kwestiach kosztów dojazdu na rehabilitację czy kwestiach opieki. Co ważne, mogą skorzystać z niej osoby niepełnosprawne, ale również ich opiekunowie. Trzecią ulgą, która jest bardzo często pomijana i niedoceniana, jest ulga na darowiznę. Większość osób będzie kojarzyła ją z przekazywaniem datków na cele organizacji pożytku publicznego, ale również musimy pamiętać o tym, że datki na cele kultu religijnego oraz krwiodawstwo również zaliczają się do tej ulgi. Tutaj tak samo. Same odliczenia mogą nie być wysokie i obowiązują nas różnego rodzaju limity, ale jeżeli przekazujemy środki dla różnych organizacji, warto skorzystać z możliwości odliczenia tego od podatku. Warto również wspomnieć o ulgach statusowych. Mam tutaj na myśli chociażby ulgę dla młodych, ulgę dla rodzin 4+ czy ulgę na powrót. Bardzo wiele osób nie korzysta z nich, ponieważ nie wie, czy spełniają określone warunki, które przewiduje ustawa, a oszczędności mogą być naprawdę bardzo duże. Zachęcam więc do zweryfikowania, czy nasza sytuacja pozwala na skorzystanie z którąś z tych ulg. Przyniesie Wam to naprawdę sporo oszczędności podatkowe. Ostatnią ulgą jest już klasyk, czyli ulga na dziecko. Wbrew pozorom najbardziej powszechnie stosowana ulga, jednak sprawiająca czasami najwięcej problemów. Mamy tutaj kwestię limitu, że przy jednym dziecku musimy sprawdzić, czy przychody nasze i naszego partnera nie przekraczają ustawowych limitów. Przy dwójce dzieci już nie musimy tego robić. Jednak problemy zaczynają się w momencie, w którym na przykład dochodzi do rozwodu i podziału opieki nad dzieckiem. Bardzo często wtedy ulga albo w ogóle nie jest stosowana, albo jest rozliczana w sposób nieprawidłowy. Warto więc przyjrzeć się, czy w tym roku, rozliczając PIT 37 za 2025 rok, możemy skorzystać z ulgi na dziecko.
Dlaczego tak wiele ulg jest niewykorzystywanych? Przede wszystkim wynika to właśnie z niewiedzy i z tego, że ślepo podążamy za tym, że system rozliczy nas samodzielnie. Ale ulga podatkowa to nie jest prezent od państwa, ale realne narzędzie, które pozwoli zarządzić Twoimi obciążeniami podatkowymi. Dlatego zachęcam, żeby przed wysłaniem PIT-u za 2025 rok sprawdzić, czy naprawdę nie mamy opcji na żadną oszczędność. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w następnym odcinku, a Was zachęcam teraz do subskrypcji naszego kanału LitigaTalk oraz polubienia naszych social mediów.